Masakra w Gamie. W czasie pracy nad tą i wcześniejszymi książkami często słyszałem od moich rozmówców, że mokotowscy gangsterzy zrobili wiele głów, o które nikt ich nawet nie podejrzewa. To miały być zwykle bardzo głośne, do dziś niewyjaśnione zabójstwa. Jedną z takich nierozwikłanych zbrodni jest masakra w warszawskiej restauracji Gama. Przez wiele lat starałem się ustalić, co było genezą tych krwawych wydarzeń i kto naprawdę za nimi stał. Pojawiające się w mediach spekulacje nie przekonywały mnie do końca, także śledczy nie mogli się pochwalić sukcesami. Długo nie mogłem trafić na jakikolwiek ślad, który rzucałby nowe światło na tę sprawę. Dopiero przy okazji zbierania materiałów do jednej z poprzednich książek trafiłem na człowieka, który opowiedział mi o kulisach tej zbrodni. Korek zawsze miał wyczucie, kiedy zrobić coś, gdy mu ktoś zalazł za skórę, tak aby bolało i nigdy się nie wydało. Twierdzi Jakub, jeden z byłych mokotowskich gangsterów. Czekał, aż nadarzy się sprzyjająca okazja. Zazwyczaj działo się tak, że jego wróg zaczynał wojować z kimś innym. Mokotów szybko to wykorzystał, robiąc swoje, a podejrzenia padały na tego, z którym ostatnio ofiara miała zatarg, twierdzi mój rozmówca. Rok 1999 na trwałe zapisał się w historii polskiego świata przestępczego. Nigdy wcześniej ani nigdy później w jednej gangsterskiej egzekucji nie zginęło tylu ludzi. W warszawskiej restauracji Gama zostało rozstrzelanych 5 wołomińskich gangsterów, w tym bossowie Wołomina, Marian K. Klepak i Ludwik A. Lutek. 31 marca o godzinie 13 do lokalu weszło 3 mężczyzn. Byli ubrani na czarno, na głowach mieli kominiarki. Jeden trzymał w ręku pistolet, drugi karabin, a trzeci strzelbę. Zabili całą piątkę gangsterów, nie raniąc przy tym osób postronnych. Zimny profesjonalizm. Potem wyszli z lokalu i odjechali srebrnym polonezem. Kule wystrzelone przez zabójców przebiły grzejniki i okna lokalu, aż ostatecznie utkwiły w zaparkowanych przy ulicy samochodach. Aby policjanci mogli przeprowadzić oględziny, strażacy przez 2 godziny wypompowywali wodę zmieszaną z krwią. Tak opisał tę egzekucję Bartłomiej Mostek w reporterze. Bosom w Gamie towarzyszył Olgierd W. Łysy, który był ochroniarzem i kierowcą Klepaka, Mariusz Eł. Piguła i Piotr S. Kurczak. Wszyscy zginęli na miejscu, a egzekutorzy spokojnie odjechali. Auto porzucili i spalili w lesie pod Otwockiem. To miejsce chyba nie było przypadkowe, na co do tej pory nikt nie zwrócił uwagi. Wiąże się z pewnym incydentem gangsterskiej wojny, o czym będzie w dalszej części tego rozdziału.
Tuż po masakrze na Woli dziennikarze prześcigali się w snuciu hipotez. Mówiło się między innymi, że za egzekucją stoi gang marecki kierowany przez Kikira. Sugerowano też, że zbrodnia mogła mieć związek z zabójstwem latem 1997 roku w Poznaniu rosyjskiego gangstera Malowanego. Andrzej Isajew Malowany był najważniejszym przedstawicielem wschodnich grup przestępczych, którego zamordowano w Polsce. Z jego śmiercią łączono Ludwika A. Ludka, który formalnie był podejrzany o udział w zabójstwie do dnia swojej śmierci w Gamie. Za tą wersją mogłoby przemawiać także zdarzenie, o którym w magazynie Reporter Bartłomiej Mostek napisał. 5 miesięcy po zabójstwie Malowanego nastąpiło coś, co wskazywało, że gorzej już być nie może. 17 grudnia w Warszawie zastrzelony został Malarz, wspólnik Ludka. Bandyci przyjechali na miejsce zabójstwa samochodem na poznańskich numerach rejestracyjnych. Policja podejrzewała, że mogła to być zemsta kolegów Roberta S., zastrzelonego wraz z Malowanym. W następnych dniach doszło też do nieudanego zamachu na syna Ludka. Gama nie była za Poznań. To była zemsta za zniewagę, za to, że pobili naszych ludzi wbrew danemu wcześniej słowu. To było ważniejsze od pieniędzy. Przekonuje mnie Jakub, były członek Mokotowa. Wersja, o której mówi, nigdy jednak nie przedostała się do opinii publicznej. O tym jednak nieco później. Popularna była teoria mówiąca, że za tą egzekucją stoją młodzi gangsterzy pragnący przełamać dominację starych. W podobny sposób widział to m.in. dziennikarz Rafał Pasztelański. Strzelanina w restauracji Gama była punktem kulminacyjnym bratobójczej walki między członkami gangu wołomińskiego. Jesienią 1998 roku Baranina rzekomo znalazł swojego nowego reprezentanta na Polskę. Miał nim być zaufany członek gangu Mańka, Karol S., pseudonim Karol. Baranina wykorzystał fakt, że część młodych gangsterów skupionych wokół Karola chciała więcej zarabiać i być bardziej samodzielnymi. Doszło do jakiegoś incydentu między Mańkiem i Karolem i wojna była już tylko kwestią czasu. Pomimo że te wersje podzielali śledczy, zabrakło jakichkolwiek dowodów pozwalających sformułować akt oskarżenia wobec Karola S. i jego kompanów. Karol, Paweł J. Japa, Robert B. Bieniasty oraz Andrzej M. Niuniek zostali skazani w lutym 2013 roku na kary dożywotniego więzienia za inne strzelaniny. W Aninie i przed restauracją TGI Fridays w Warszawie, gdzie zabito Piotra W. Kajtka oraz kierowcę Klepaka, znanego złodzieja samochodów.
Konflikt między grupą Karola a starymi Wołomińskimi nie był dla nikogo tajemnicą. Po stronie Mańka i Klepaka stanął między innymi właśnie Kajtek, który ze swoimi ludźmi wspierał bossów Wołomina w wojnie z ekipą Karola. Dodatkowo postanowił poprosić o wsparcie Krzysztofa K., pseudonim Baniak z grupy Mareckiej. Gangsterzy umówili się na rozkminkę 6 stycznia 1999 roku w Aninie. Gdy obgadywali polowanie na Karola S. i jego ludzi, podjechał Dodge. Z jego okien padły strzały z pistoletów automatycznych. Baniak zginął na miejscu. Kajtek został lekko ranny. To jednak nie był koniec gangsterskich porachunków. Była sobota, 20 marca 1999 roku. Piotr W. z żoną wybrał się do restauracji TGI Fridays w Alei Jana Pawła II. Ledwie usiedli do kolacji, gdy Kajtek zaczął być nękany telefonami. Najwyraźniej ktoś chciał wyciągnąć go z lokalu na ulicę. W końcu Piotr W. wstał od stolika i poszedł po śmierć. Na ulicy otoczyło go kilku mężczyzn. Seria strzałów z broni automatycznej zmiotła Kajtka na trotuar. Zamachowcy postrzelili wówczas przypadkowo Marka W., 50-letniego pracownika Teatru Narodowego, który zmarł podobnie jak Kajtek, zanim przyjechało pogotowie. Czy Karol rzeczywiście mógł mieć związek z masakrą w Gamie? Pytam jednego z byłych gangsterów wołomińskich. Nie ma takiej opcji. Chcieli go w to wpasować, ale to nie on zrobił. Zdecydowanie zaprzecza mój rozmówca. To była bardziej dopracowana układanka. Wiele jest osób, które wiedzą, dlaczego tak się stało, ale nikt nie będzie głośno o tym mówił. Przynajmniej nie ja. Zastrzega i kończy temat. Kilka miesięcy później w rozmowie z jednym z mokotowskich gangsterów ten temat pojawił się ponownie. Usłyszana wówczas geneza egzekucji w Gamie kompletnie mnie zaskoczyła. Zapewne ta historia nie jest znana śledczym. Zaczęło się od tego, że chłopaki Korka imprezowali w Nieporęcie w pobliżu hotelu 500. To było tam, gdzie Korek trzymał łódkę. To nie był jednak jacht, jak niektórzy opisują, objaśnia Pajda. W tym miejscu bawiło się dużo bandziorów. Był tam też Klepak, tego dnia mocno podpity i naćpany. Chciał się lansować na gangstera i bujanym krokiem chodził po Nieporęcie, aż trafił na małolatów od Korka. Ci nie mieli pojęcia, kto to taki. Nie wiedzieli, że to boss wołomiński. A na dodatek Klepak zaczął się do nich pruć i ubliżać, jak jakimś leszczom. Nie wiedział, że to mokotowscy, z którymi zresztą wcześniej pił piwo. Jednym słowem Klepak sprowokował awanturę. Mokotowscy, widząc, że jakiś stary dziad się nachlał, oprawili go i skopali.
Pobili. Przypis autora. Jak na nieszczęście Marian zapytał Andrzeja, czy nie zna tych dwóch małolatów, którzy byli tej soboty w Nieporęcie. A Andrzej nie krył, że to jego chłopaki. Na co Maniek wyznał, że go skopali. Przyślij ich do mnie, chcę się z nimi rozmówić. Zażądał wprost od bossa Mokotowa. Korek czuł, że to się może dla nich źle skończyć. Starał się zatem załagodzić konflikt i kazał swoim żołnierzom przeprosić Mańka K. Żaden z nich nie chciał jechać do Klepaka z gołymi rękami. Jednak Marian K. dał słowo Korkowi, że jego ludziom nic się nie stanie. Zagwarantował to też Lutek. Mając takie gwarancje, kazał tym dwóm, którzy pobili Klepaka, jechać do Wołomina, przeprosić Mańka i zaprosić go na dobry obiad, relacjonuje mu informator. Chłopaki niechętnie, ale mając takie gwarancje, pojechały i to był błąd, bo przed domem Klepaka w Wołominie czekali jego ludzie. Oskar, Kurczak, Łysy, Jogi i kilku innych. Wśród nich był też Darek, ten co dla Mańka otworzył firmę ochroniarską i na starówce haracze zbierali od restauratorów. Opowiadał potem, jak oprawiali tych chłopaków z Mokotowa. W efekcie wylądowali w szpitalu. I to był szok i hańba dla Korka, że Klepak potraktował go jak frajera. W tamtych czasach słowo dane bandycie było święte, a Klepak chyba nie rozumiał, że Andrzej jest starej daty i zawsze słowa dotrzymywał. Mój rozmówca nie ma co do tego wątpliwości. Po tym pobiciu Andrzej miał jeszcze większego kaca moralnego, że na taką rzeź wysłał swoich ludzi, którym na dodatek dał słowo, że włos im z głowy nie spadnie. Gdy jeszcze ci dwaj leżeli w szpitalu, to już była gotowa ekipa, aby jechać do Klepaka. Jednak Andrzej wiedział, że to tylko wywoła wojnę. Było wiadomo, że Mokotów to załatwi. Niech tylko trochę ta sprawa przycichnie. Tymczasem pojawiły się nowe problemy związane z wołomińskimi gangsterami. Okazało się, że chłopaków spod Otwocka, związanych z grupą mokotowską, dojeżdża, w tym przypadku próbuje podporządkować, dręczyć, przypis autora, znany nam już Karol S., pseudonim Karol. Był w grupie dziada, ale wszyscy kojarzyli go z Klepakiem, bo to Maniek go przyprowadził, wyjaśnia mi jeden z byłych wołomińskich. Karol miał pretensje do Piotra Z. Scottiego i jego brata Pawła o kradzione samochody. Pojechał do nich przed willę, to był taki stary budynek zamieszkany przez kilka rodzin. W lesie te domy stoją do dziś. Ale Scotty z bratem nie wypękali na przyjazd Karola, bo się go spodziewali. Byli przygotowani. Opowiada mi Pajda, przed laty związany między innymi z grupą mokotowską. Wjechali na podwórko w kilka samochodów i wysypali się z nich z bejsbolami i klamkami, aby oprawić braci Z.
I wtedy mocno się zdziwili. Napotkali bowiem opór ze strony Piotra i Pawła. Karola i jego ekipę powitał świst kul, bo bracia zaczęli do nich strzelać z pompki, czyli ze strzelby Maverick i z pistoletu. W tej strzelaninie Andrzej M., Niuniek, wspólnik Karola, został postrzelony w bark myśliwskim nabojem. Życie uratowała mu kamizelka kuloodporna, którą miał na sobie. Teraz odsiaduje dożywocie za Baniaka i Kajtka. Po takiej ceremonii powitania Karol szybko się wycofał, ale pojawiła się policja, bo ktoś zgłosił strzelaninę. Jednak miejscowi policjanci przyjechali dopiero po 3 godzinach, gdy już łuski były pozbierane do torebki i wyrzucone do śmietnika. Dzielnicowy wypytywał mieszkańców, czy coś słyszeli albo widzieli, ale nikt nic nie widział i nie słyszał. Odruchowo podszedł do śmietnika, podniósł klapę i zobaczył łuski w torbie. Uniósł ją do góry i zapytał gapiów. Czy tego też nikt nie widzi? W odpowiedzi usłyszał jedynie śmiech. Wsiadł do radiowozu i odjechał z łuskami w torebce. Incydent pod Otwockiem nałożył się na pobicie chłopaków Korka, który wszyscy uznali za najazd na grupę mokotowską. Dlatego też jej członkowie zostali postawieni w stan gotowości bojowej. To, że w tym czasie Karol wojował z Klepakiem, było idealną sytuacją dla odwrócenia uwagi i pozbycia się ich obu. Tylko Lutek w tej zemście zginął przypadkiem, bo on także miał żal do Klepaka, że tak niehonorowo postąpił z ludźmi Korka. Zauważa z pewnym smutkiem w głosie Pajda. Przecież on także gwarantował, że chłopakom nie stanie się nic złego. Nasi nie przewidzieli jednak, że Lotek będzie w gamie. Wiedzieli tylko, że Klepak przyjedzie tam ze swoimi ochroniarzami, a oni również stali za pobiciem naszych chłopaków. Informację o tym, gdzie porusza się Klepak i co robi w ciągu dnia, przekazał nieświadomie mokotowskim gangsterom Krzysztof M., Fragles z Serocka. Powiedział o tym Robertowi P., Bobkowi. Fragles nieświadomie przyczynił się do śmierci swojego idola, bo kimś takim był dla niego Klepak, słyszę od Obucha. Tak chciał należeć do grupy, że nawet odbierał Klepaka sprzed bramy aresztu w listopadzie 1997 roku. Kto zatem strzelał w gamie? O to nigdy nie pytałem, ale pompki, broń gładkolufowa, przypis autora, z jakiej tam strzelano, zawsze używał Scotty. Także wtedy, gdy Karol najechał jego dom pod Otwockiem. Wiem też, że po akcji w gamie samochód zamachowców wrócił w okolice Otwocka, tylko z kierowcą.